Zaczytaj się z Radiem Poznań. Witają Państwa Joanna Diwina.
Jacek Butlewski.
Nagrywamy w Radiu Poznań nasz program książkowy co tydzień w czwartek, w czwartkowy wieczór, ponieważ musimy go zmontować, to troszkę trwa. Ukłony dla Leona Bielewicza, który jest znakomitym montażystą telewizyjnym i pracuje nad każdym odcinkiem i daje nam cenne rady, bo czasami jako radiowcy nie zawsze sobie z telewizją radzimy. Zdradzę tylko, że nie patrzyliśmy w jednym z pierwszych odcinków w tę kamerę, w którą powinniśmy. W każdym razie nagrywamy nasz książkowy program, kolejny już odcinek Zaczytaj się z Radiem Poznań w naszej pięknej siedzibie przy ulicy Berwińskiego pięć. Za nami witraż, jesteśmy na pierwszym piętrze. Proszę się nie zdziwić, jak ktoś przejdzie albo przebiegnie z kartką papieru i będzie biegł w stronę studia, bo to jest taka normalna radiowa rzeczywistość.
Wszystko na żywo.
Mamy dzisiaj książki, mamy troszkę nowości, ale wszystko jest wpięte w klamry klasyki, ponieważ nawet to, co będzie dzisiaj nowe, będzie nawiązywało do klasyki. Jak zawsze kącik z klasyką, dzisiaj dwie książki, ale zacznijmy, Joanno, od nowości.
Ale tak zerkam, tak, ale tak zerkam sobie troszeczkę na twoją klasykę.
Także klasycznych.
Książka nierozpakowana, ale zapewne z ciekawą historią.
Opowiem o tym pod koniec programu. Tak jest.
Czyli nowości, ale tak naprawdę z działu klasyki. To dzisiaj propozycje, myślę, że dla wszystkich. Chociaż te tytuły na pewno znajdziecie Państwo na półce literatura dziecięca i młodzieżowa. Rozpoczniemy od tej książki. Przygody Alicji w Krainie Dziwów. Nowość z wydawnictwa Zysk i Spółka.
Czyli nawiązanie do krainy czarów po prostu.
Czarów. Ponadczasowa historia, no przecież nie jedno pokolenie się wychowało na y, przygodach Alicji. Y, Książkę po raz pierwszy wydano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. I z...
Ile było adaptacji różnych filmowych, książkowych, serialowych?
O, niezliczona, niezliczona y, liczba, więc tak, i te adaptacje filmowe, ale tak samo adaptacje przecież teatralne. Y, jeszcze za życia autora tę książkę sprzedano w nakładzie ponad stu osiemdziesięciu tysięcy egzemplarzy. Przetłumaczono ją na, zaraz sprawdzę, na sto dwadzieścia pięć języków. Pełna magii, no nie musimy mówić, opowiadać, o czym jest historia, powieść Alicja w Krainie Dziwów, ale na pewno brak, nie brakuje tutaj i symboliki, i magii, i tajemnicy. Podobno trwały w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku wszelkie teorie na temat ukrytych symboli zawartych w tej powieści. I ta książka była też kultową powieścią w środowisku hipisów.
Ale my dzisiaj o niej przypominamy, bo to jedna z najpiękniejszych i najbardziej fascynujących pozycji dla dzieci i dla młodzieży. Dla mnie przede wszystkim ta książka to jest prawdziwa skarbnica takich wskazówek w dowcipny sposób podanych, wskazówek życiowych. Na przykład jak elegancko i dyplomatycznie wyjść z pewnej kłopotliwej sytuacji albo wytłumaczyć się przed kimś.
O, to się przydaje w życiu.
Tak, niestety nie mogę się wytłumaczyć, ponieważ wtedy nie byłam sobą. Państwo pamiętają przecież ten tekst albo pytanie, ile trwa wieczność, to za królikiem możemy odpowiedzieć czasami tylko sekundę. Wręczamy Państwu tę książkę, naszym widzom, słuchaczom, z taką prośbą, by delektować się właśnie tym tytułem w te wieczory wiosenno-zimowe, bo praktycznie to już chyba mamy wiosnę.
Tak, i delektować się możemy kolejną pozycją, to także jest nowość, ale i klasyka. Zarazem Tajemniczy Ogród. Takie pierwsze moje skojarzenie to znakomity film Agnieszki Holland, który oglądałem jako dziecko i będąc na tym filmie, będąc dzieckiem, wydawało mi się, że to się dzieje naprawdę. Film był tak dobry, że, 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 że takie miałem odczucie, natomiast tutaj mamy książkę.
Mamy książkę i właśnie na co chcemy zwrócić uwagę, dlaczego dzisiaj te akurat tytuły pojawiają się w naszym cyklu, ponieważ oprócz oczywiście pięknej treści, w jednej, jak i zarówno drugiej książce mamy przepięknie, bogato ilustrowane obrazki i tak naprawdę to te obrazy tutaj pełnią też ogromną rolę i są taką wartością no, nie do przecenienia. A na obrazki chcemy zwrócić uwagę też i w tej książce Tajemniczy Ogród ilustrację wykonała Inga Mur. A Państwu może o tak na chybił trafił, akurat wyszło, że to tylko tekst.
Mhm.
Tak to wygląda.
Pięknie.
Tajemnica, miłość, przyjaźń, wszystko to, co najważniejsze w tej książce Państwo znajdą.
Ja myślę, że w przypadku tej akurat książki ilustracje mogą być, ale nie muszą, bo ona jest tak dobrze napisana, że wyobrażamy sobie ten świat, o którym czytamy, ale jak są ilustracje, jak są dobre, no to tym lepiej.
Ja się przyznaję do tego, że czytam książki dla dzieci, <laughs> więc te dwa tytuły naprawdę mnie ucieszyły.
Pokazywaliśmy dzisiaj książki, nowości książkowe, które można śmiało nazwać klasykami, chociaż to nowości. Zwykle w naszym programie klasyka ląduje na końcu, ale ten odcinek jest bardzo klasyczny i klasyczna będzie także końcówka, za sprawą także naszego tytułu tygodnia. Mamy czwartek, Czwarty dzień z Agatą Christie. Co dokładnie na naszej antenie?
I nie było już nikogo.
To czytamy w tytule tygodnia po czternastej dwadzieścia pięć od poniedziałku do piątku.
A kolejna książka, którą będziemy prezentować, tak, w naszym cyklu Tytuł Tygodnia, to Zabójstwo Rogera Ackroyda.
Od poniedziałku.
Też książka Agaty Christie z pięknej kolekcji jubileuszowej wydawnictwa dolnośląskiego.
Od poniedziałku o czternastej dwadzieścia pięć ten tytuł się pojawia. Założenie było takie, żeby w ferie dwa tygodnie z Agatą Christie. Ja przed laty kupiłem tę książeczkę Agaty Christie, Zerwane zaręczyny. Czytałem ją tak dawno temu, że szczerze powiedziawszy nie pamiętam, jaka była historia. Wiem, że toczy się w sądzie, że kobieta, główna bohaterka jest podejrzana o zabójstwo, kwestia spadku gdzieś tam jest w tle i tak dalej, i tak dalej. Stałe wątki Agaty Christie nie powiem, bo nie pamiętam. Natomiast ta książka kosztowała pięć złotych. Piękne czasy, kiedy książki były tak tanie i ja już teraz mniej to widzę, ale na dworcach w wielu miejscach właśnie przed podróżą można było tego typu malutkie książeczki sobie kupić, żeby je przeczytać. No właśnie w trakcie podróży. Ta książka, ile ona tu ma stron? Niecałe dwieście, ale na, na stronie jest, jedną stronę przeczytamy, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści sekund. Bardzo szybko się te książki czytało. Mały format, yy, lektura do pociągu i tak naprawdę ruszało się z Poznania, zaczynało się czytać, dojeżdżało się do Warszawy, książka była przeczytana. Trochę brakuje mi w tych czasach yy, takiego powszechnego dostępu do chociażby takiej literatury. To się jeszcze gdziekolwiek, gdzieniegdzie zdarza, ale, ale, ale brakuje. Drugą taką książkę kupiłem, jeszcze jest zapakowana w folię, na pewno dawniej niż dziesięć lat temu. Żyj i pozwól umrzeć Jana Fleminga, to oczywiście James Bond zekranizowany. W Żyj i pozwól umrzeć wystąpił Roger Moore, to jest pierwszy film z Moorem z roku siedemdziesiątego trzeciego. Książka jest zupełnie inna od filmu. Film jest zupełnie inny od książki. Zgodność książek i filmów była w pierwszych latach, w latach siedemdziesiątych z Seanem Connerym. Później się to troszeczkę nam rozjechało. Mam na myśli książki i filmy, ale to też była książka kupiona przed podróżą. Braku?
A dlaczego jest zapakowana?
Dlaczego jest zapakowana? Ponieważ o niej zapomniałem. I później kupiłem sobie drugie Żyje się, Żyj i pozwól umrzeć i tą przeczytałem. Natomiast ta została w szafie. Po prostu wsiadłem do pociągu i robiłem coś innego niż czytanie książek. Książka ostatecznie wylądowała w szafie i została zapomniana na ponad dekadę. Proszę mi uwierzyć, pokażemy to dokładnie na naszym filmie. Ona wciąż jest zapakowana. Kosztowała sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wspaniałe czasy, kiedy książka kosztowała mniej niż dziesięć złotych. Tą książkę przemyciłem do naszego programu. Mam nadzieję, Joanno, że mi wybaczysz, ponieważ przy okazji chcę zarekomendować Państwu nasz odcinek radiowy Tajemnice Jamesa Bonda, zawsze w czwartki, czyli dzisiaj o godzinie dwudziestej zero siedem. To zero siedem jest znaczące, bo jak wiemy, brytyjski agent wszechczasów miał końcówkę zero zero siedem, czy może numer zero zero siedem, co oznaczało oczywiście licencję na zabijanie. Polecamy ten program zawsze w czwartki, zawsze w czwartki także nasze wydanie książkowe. Zaczytaj się.
Z Radiem Poznań oczywiście. Zabieramy się za kolejne lektury. Państwa serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia już niedługo.
Do zobaczenia.